Pierwszej, drugiej, trzeciej i czwartej, piątej rundzie, a szóstej już jest ta kreseczka końcowa dla tej kategorii wiekowej.
Teraz nagrywanie. I teraz się nagrywa. Także potem jak wyłączysz, jak ruszą, przejadą tam parę samochodów, naciskasz tu raz, tu wyłączasz ten i do następnej rundy. Ja lecę do samochodu.
Kolasińskim tak jeszcze kurwa, nie mogę się nie. Nie daj go.
A więc skupiamy się, drodzy Państwo, tu za drugim wyścigiem, czternasta, trzynasta dwadzieścia jeden na naszym tu zegarku ta kolorowa grupa tych zawodników minuta do startu przesuwa się do przodu wóz sędziowski.
Jadę?
Za chwilę włączone kamery i aparaty fotograficzne, bo ruszy, ruszy na trasę sześciu rund, czterdzieści dwa kilometry dla tej starszej grupy młodzik juniorka młodsza i cztery rundy po siedem, czyli będziemy mieli dwadzieścia osiem kilometrów dla tej grupy młodzicze, które ruszą na trasę. Ruszyli! Wielkie brawa! Wielkie brawa!
Hop, hop!
Powolutku, powolutku, bo tutaj czas na
Hop, Antek!
wóz sędziowski, pan sędzia główny, który w tym momencie z napisem jedyne to J jeden pojechał na trasę i wozy, wozy również śmigłowe. Powoli, ci wszyscy, którzy mają w kolejności startowej, a więc
No.
peleton rozciągnął się na całej szerokości tego zakrętu, a więc teraz, teraz, drodzy Państwo, mocno, mocno, brawa, brawa, brawa.
Peleton nieźle zadupia.
Pierwsza runda, numer czterdzieści osiem, jako pierwszy Przemysław Piśnik, Lux Wiktoria Jarocin, numer czterdzieści osiem, numer czterdzieści osiem Przemysław Piśnik.
Hop, hop, Antek! Hop! Do przodu! O kurwa, nic.
A więc mamy tutaj wóz dwójka zawodników numer dwadzieścia jeden i sześćdziesiąt trzy, młodzicy, którzy przejechali tutaj przed chwilą dwadzieścia jeden i numer startowy sześćdziesiąt trzy. Lider młodzików na po dwóch etapach Dawid Łączkiewicz. On tutaj przyjechał na tej premii drugiej lotnej jako pierwszy, a więc on jest zwycięzcą ten i teraz ten peleton młodzików pracujących wspólnie razem, mocno, mocno tu kolorowych e, okularach pomiędzy wozami sędziowskimi, a więc przypomnę, zwycięzca drugiej lotnej premii, lider dzisiejszego już numer startowy dla młodzika, wóz sędziowski, a więc brawa, drodzy Państwo, dla numeru dwadzieścia jeden Dawid Łączkiewicz z Koźminianki Koźminek, no, klub sportowy znakomity z Koźminka, tam przecież startowała Ola Dawidowicz i teraz kolejne sylwetki młodzików, sześćdziesiąt osiem, tutaj za Dawidem i ten zasadniczy peleton kolorowy.
Kamerę by wyjebał. Ale tyle tyle się włączyłem? Tamtego do... Tamtego do... Nie mogę wyjebać. Nie mogliby go dogonić. Kurwa, żeby tam nie, nie. Do przodu, ej!
Również patrzy na dziewczęta, tak jest, które tu jadą, wielkie zasadniczo i pojedyncze sylwetki tuż przed wozami klubowymi, lub pomiędzy nimi. Oni zaliczają trzecią rundę, dwudziesty pierwszy kilometr dzisiejszej trasy dla tej kategorii. Wozy klubowe Dawid Łączkiewicz, trzecia kolejka. Dawid Łączkiewicz, numer startowy dwadzieścia jeden, Uczniowski Klub Sportowy Koźminianka Koźminek. Mocno tutaj czwarta premia dla kategorii młodzi, a więc mocno tu podkreślił ta trójka zawodników lider, mocno tu na tej końcówce ta trójka finiszowała, a więc zwycięzcą numer dwadzieścia jeden pojechali tu wszyscy, ale zwycięzcą czwartej letniej premii po raz trzeci numer startowy dwadzieścia jeden Młodzika, mocno zwiększowanie pole, proszę uważać, rozpędzeni Dawid Jączkiewicz pracujący tu z dwójką kolarzy na czele, pojechał, kolejna letnia premia, kolejne zwycięstwo i ten wielki zasadniczy peleton w kategorii młodzik, wśród nich również zawodnicy i wozy techniczne. Poczekamy za...
Kamerę wjechali.
A więc w tym momencie tutaj ten cały peleton tego dnia, ta szóstka, za chwilę podam Państwu wyniki generalne. Szóste miejsce dzisiaj na etapie w Gałązkach Wielkich. Numer startowy piętnaście, Antoni Działowy, W L K S Krakus B P C Czaja. Proszę Państwa, piąte miejsce, numer startowy dwadzieścia pięć, Marcel Musielak, U K S Trójka Jarocin. Czwarte miejsce, numer startowy trzydzieści osiem, to Jan Puzyna, U K K B P C Huragan Wołomin. Trzecie miejsce, numer startowy czterdzieści osiem, Przemysław Kuświk, Lux Wiktoria Jarocin. Drugie miejsce, numer startowy dwadzieścia, Patryk Miezgowski, L K S Trasa Zielona Góra. I zwycięzcą dzisiejszego etapu został zawodnik z numerem dwudziestym drugim, Michał Kuciński, U K S Koźminianka Koźminek. Zapraszamy szóstkę etapową, kategoria młodzi.
Zapraszamy, tak jest, Mariana Orłowskiego, zapraszamy Tomka Marka, tutaj z członków zarządu Klubu Sportowego Sokoły, proszę, bo to ta najlepsza, najlepsza szóstka dzisiejszego etapu ze startem i metą w Gałązkach Wielkich, a więc to jest ta szóstka dnia dzisiejszego.
No, tu mam.
To ja odczytam generalnie.
Ale ja...
Dobra, to daj mi tylko generalną. Aha, to teraz jeszcze tak.
A później to wezmę sobie szereg.
Dobra, dobra, dobra. Proszę Państwa, dzisiejszy etap, lider numer dwadzieścia dwa dzisiejszego etapu, Michał Kuciński, Koźminianka Koźminek. No i za chwilę dekoracja ta sama, te same nazwiska, te same kluby sportowe otwartych mistrzostw Kalisza, bo nie te same, proszę Państwa, dokonują dekoracji, a więc tutaj pani, pani Irena Frączniak, wiceprezes K R U S-u. Cieszymy się, że wszyscy są wspólnie z nami i oto szóstka najlepszych, otwarte Mistrzostwa Kalisza. Wielkie brawa, prosimy o zdjęcia, prosimy o zdjęcia, to już jest historia roku dwa tysiące dwunastego, zdjęcia z tak jest, o tu, tak, tak, wspólne, wspólne. Wspólne zdjęcia. Wielkie brawa, drodzy Państwo, cieszymy się bardzo, że wszyscy tu jesteśmy. Dziękuję. Proszę Państwa, klasyfikacja generalna dla Młodzika za